Czy są jakieś pytania?
Tak, trzy. Z treści zarzutów wynika, że ktoś miał komuś coś ukraść. Mówi pan o zabraniu mienia ruchomego, czyli de facto o kradzieży. Pytam o ofiarę tej kradzieży, kto i co komu ukradł. I drugie pytanie dotyczące, zamykające to pierwsze, jest takie, że chodzi tutaj też o łapówkę, więc kto był beneficjentem tego procesu korupcyjnego, kto brał w nim udział. E, chodzi o nazwiska, konkrety w tej, w sprawie tych dwóch zarzutów.
Wszystkie te rzeczy są w zawiadomieniu o, o możliwości popełnienia przestępstwa i to zawiadomienie będzie rozpatrywane przez prokuraturę na obecnym etapie.
Czyli jakie to osoby?
Na obecnym etapie nie będę więcej się...
A to pokazuje pan zawiadomienie i nie pokazuje pan jego treści, czyli to po co jest ta konferencja?
Treści są odnośnie, no przede wszystkim mamy, mamy te, zarzu- te zarzuty są, te paragrafy, które zostały złamane są, natomiast jeśli chodzi o kwestię związaną, jeśli chodzi o kwestię związaną z tym, z, ze szczegółami zawiadomienia, są to kwestie tutaj dla prokuratury i będą one oceniane.
To gdzie są ofiary?
Natomiast może poproszę w tym momencie...
Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dobrze, to jeszcze mamy tutaj mecenasa, który reprezentuje nas w tym zakresie i on odpowie na te pytania bardziej szczegółowo. Natomiast jeśli jeszcze do, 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 do innych kwestii.
To kwestia ministra Ziobro, który szedł w marszu również rok temu i dwa lata temu. Dzisiaj była konferencja pana ministra Wosia, który pytany przeze mnie o to, czy państwo, czy pan Bąkiewicz nie obawia się tego, że pan Ziobro stanie po jego stronie. Mówi, że nie i będzie to sąd obiektywny. Pan dzisiaj zarzucił ministrowi Wosiowi i panu Ziobrze, no, że decyzja o wpisie w K R S-ie jest autonomiczna i podyktowana politycznie. I czy pan dalej to stanowisko podtrzymuje i czy też nie obawia się pan tego, że pan minister Ziobro no, będzie współgrał do jednej bramki z Robertem Bąkiewiczem w sprawie no, waszego, waszych zarzutów i tego, co będzie działo się dalej w związku z tą sprawą.
Są dwie oczywiście możliwości. Albo Robert Bąkiewicz, Robertowi Bąkiewiczowi udało się oszukać K R S i tylko i wyłącznie brak kompetencji tutaj pracownika sądu zadziałał. Albo druga jest możliwość, czyli że jest to zlecenie polityczne i wcale nie ma mowy o żadnym błędzie, tylko i nie ma żadnych przypadków, tylko jest to mimo wszystko sytuacja no, nieprzypadkowa i to, że byli obecni To, że byli obecni na Marszu Niepodległości politycy Solidarnej Polski, to, że byli obecni, obecne osoby, które mają możliwość naciskania na pracowników sądu, może być nieprzypadkowa.
Czyli przestępstwo.
I nie mi to rozstrzygać. Mam nadzieję, że to odpowiednie organy ustalą.
To ostatnie pytanie ogólne. Państwo dzisiaj no, uciekacie się do decyzji sądu o wyrok, o postanowienie do prokuratury, a sami państwo nie respektujecie wyroku Sądu Najwyższego, który zakazuje państwu maszerowania jedenastego dnia listopada. No więc pytanie proste, gdzie jest konsekwencja państwa walki?
Kto nam zakazał i przepraszam, z jakiej...
Sąd Najwyższy, pamiętamy wyrok na wniosek pana Trzaskowskiego, był zakaz organizacji tego marszu. Państwo i w pandemii maszerowaliście, wówczas ten wyrok nie przestrzegany.
Tutaj nie zna chyba stan, statusu prawnego. Marsz Niepodległości jest obecnie wydarzeniem cyklicznym do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Stowarzyszenie Marsz Niepodległości ma prawo.
Po decyzji Andrzeja Dudy.
Nie.
Nie, nie było czegoś takiego.
Nie, po decyzji Sądu Najwyższego.
Nie.
Przepraszam, to może Sąd Najwyższy.
Sądu Najwyższego.
Również ten w pandemii, rozumiem, to też był legalny marsz, państwo nie mali się wtedy prawa.
Proszę zrozumieć, że akurat e, jeśli chodzi o Marsz Niepodległości, e, ma on status wydarzenia cyklicznego i Sąd Najwyższy właśnie tą de- te wszystkie decyzje uchylił, czyli także przy, przychylił się do tego, że e, nawet w pandemii, w tym ten marsz, słynny marsz samochodowy, był także legalnym marszem e, niepodległości, ponieważ, e, by, ponieważ został uznany jako marsz w formule cyklicznej, więc akurat w tym zakresie ma pan po prostu nieaktualne informacje.
To jeszcze ostatnie pytanie ogólnikowe, czy ty, pan Bąkiewicz chciał z wami się pojednać, porozmawiać, spotkać, nawet na totalnym ofie, używając żargonu dziennikarskiego i pewnie też politycznego, czy państwo są skłonni do porozumienia, do tego, by wycofać te zarzuty i by po prostu dogadać się we własnym gronie, no bo w końcu lata szliście ramię w ramię w jednym marszu, a dzisiaj no pewien rozłam, który chyba nie służy ani wam, ani waszym finansom, a tym bardziej panu Bąkiewiczowi, który również no, stara się robić co może, by no, z wami teraz walczyć, a nie organizować ten sam marsz w ramach tej samej inicjatywy.
Znaczy bardzo mi przykro, że do takiej sytuacji doszło, gdyż e, uważam, że Marsz Niepodległości powinien być wydarzeniem społecznym i e, być własnością wszystkich Polaków, którzy uczestniczą w samym Marszu Niepodległości. No, Robert Bąkiewicz swoimi działaniami jednak pokazuje coś zupełnie odwrotnego, że uważa to za swój własny folwark, że to on jest właścicielem Marszu Niepodległości, a być może nawet on sam jest tym Marszem Niepodległości. No, e, przy takim podejściu e, sądzę, że będzie bardzo trudno się dogadać.
Ale nie jest to niemożliwe.
Wydaje mi się, że odpowiedziałem na to pytanie. Czy jakieś pytanie od jakichś innych redakcji?
To jeszcze...
Przepraszam bardzo.